Witam wszystkich serdecznie. Moi kochani, pamiętacie, jak rozpoczęliśmy całą kampanię na rzecz stworzenia hospicjum? Jeszcze na początku tego roku dużo o tym mówiliśmy. A tu taka raptem cisza. Proszę Państwa, nie, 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 ja się na tym nie dorobiłem. Może inni chcieli się na tym dorobić, albo na mnie. Szwedowski się nie dorobił na tym, jedynie bólu głowy, nerwów i psychicznego zjazdu. Dlaczego o tym mówię? Moi kochani, szlachetny cel, jaki podjęliśmy, wybudowania hospicjum dla dzieci, które odchodzą w lepszy świat, ale na razie są w tym świecie, jakim są, wydawało nam się, był czymś niesamowitym i jakimś kuriozum w naszej rzeczywistości. Niestety zetknęliśmy się z bardzo brutalną rzeczywistością, której nawet ja czy wielu innych nie było w stanie przewidzieć. A o jakim brutalizmie, jeśli mogę tak powiedzieć, będę mówił, no to za chwilę. Moi kochani, po pierwsze, ludzie, którzy przyszli nam z pomocą, okazali niestety ludźmi, którzy chcieli na tym coś ugrać albo widzieli siebie w hospicjum. I nie leżących, <laughs> może niektórych bym tam położył, tylko tych, którzy będą mieli z tego interes. To jedno. Drugie, miejsca, jakie nam oferowano, były podejrzanymi miejscami albo wręcz jakieś horrendalne pieniądze zadłużonymi. Widzicie Państwo, że w dzisiejszych czasach przebić się i być normalnym jest bardzo trudno. Poza tym zetknęliśmy się z jeszcze jedną rzeczą, a więc naszym systemem w ogóle medyczno-opiekuńczym. Dostaliśmy wytyczne od państwa naszego kochanego, a jakże kochanego i naszych rządzących, tylko im buzi dać, że nie ma złotówki na hospicjum, te, które istnieją, a co dopiero mówić o nowym. Czyli doszliśmy do wniosku, że hospicjum, te, które są, leży w hospicjum, czyli też dogorywa. I bardzo brutalnie nam wytłumaczono, że nie dostaniemy nawet pół złotówki z pytaniem, przecież w wielu rejonach nie ma takiego zapotrzebowania. Wiecie, zbrojenie, kradzież, różne rzeczy, branie pieniędzy, na to są środki. Zbrojenie się na wojnę, której tak nie będzie wojny jako takiej. My między sobą prowadzimy wojnę polityczno, finansowo różną. Od takiej pawlakowej wojny o płot, tak, po taką wojnę strategiczną, gdzie ten wziął temu, ten zabrał temu, tu otworzyli fundusz, fundusz zniknął, a ktoś sobie kupił jacht. Natomiast nasze dzieci, które czasem w skandalicznych odchodzą warunkach, są niestety zepchnięte na drugi, na dziesiąty plan.
Więc rozumiecie Państwo, że w tej sytuacji podejmowanie, walka Goliata, no niestety jest jak jest. A poza tym, moi drodzy, kochani, ja bardzo liczyłem, znaczy ja, wszyscy liczyliśmy tutaj tak po cichu i może głośno, że przecież kiedy powiedziałem, że z 1,5% jest na hospicjum, dostaniemy ten 1,5%, że ludzie będą hojni. Bo proszę Państwa, wybudowanie hospicjum to nie jest 100 tysięcy, to nie jest 200 tysięcy, to nie jest nawet milion, to są miliony, 20, 30 milionów, tak? I nikt nie musiał mi przynieść i dać 20 milionów, ale mogliśmy zrobić tego 1,5%. Po całej kampanii 1,5% zebraliśmy 20 tysięcy złotych. No to nie wiem, na drzwi obrotowe, no nie wiem, na co zebraliśmy, tak? Szanowni Państwo, to nic Was nie kosztowało. Absolutnie nic. Wpisać tylko 1,5%. I gdyby ludzie wszyscy, którzy mnie tu słuchają i dają łapkę w górę, uśmiechają się, brawo panie Marku, zrobili jeszcze 1,5%, może by było. Ale kadra, personel, wyposażenie, no nie, proszę Państwa. Poza tym środki publiczne są rozlokowywane na różne dziwne rzeczy, ale nie na to, co potrzeba, tak? To jest jedno. Poza tym rozmawialiśmy z wieloma hospicjami, dyrektorami, ja nawet pojeździłem i powiedzieli, że to jest walka o każdą strzykawkę, można by powiedzieć. Jest kampania taka, podaruj złotówkę na pampersy dla dzieci. No ludzie kochani, żyjemy w świecie absurdów, a ja nie jestem owsiakiem. Może i dobrze, że nim nie jestem, może i źle. Każdy ma prawo myśleć o nim, co chce. Nie zbierzemy takich pieniędzy. Poza tym moja znajoma, która ma też prywatną, jedną, drugą klinikę medyczną, gdzie walczy też o te pieniądze, powiedziała: słuchaj chłopie, ale spójrz ty sobie w PESEL. 20, no przy dobrych wiatrach 15 lat budowania hospicjum. Spójrz ty sobie w PESEL. I czy na to cię stać już nawet nie finansowo, emocjonalnie. Mnie, Grzegorza, całą resztę. No nie, no nie stać nas. Poza tym wiele też było takich komentarzy, no teraz się będzie działo. No nic się nie będzie działo. Moi drodzy, moi kochani, wszystko co związane z hospicjum Dworzec zostaje powoli zamknięte, a może ładniej wygaszone, choć nie zlikwidowane, tak? Pieniądze, które weszły na konto hospicjum, są pieniędzmi jakby subkontem naszego stowarzyszenia, więc one nie przepadną. My oczywiście oficjalnie drogą mailową podziękujemy wszystkim darczyńcom, którzy jednak wsparli nas. Pieniądze przechodzą na nasze subkonto stowarzyszenia, o czym zaraz powiem. Jeżeli jednak ktoś miałby cel zrobić hospicjum, chciałby jednak zadziałać i może ta idea dla niego jest ważna, zapraszamy, pomożemy, wytłumaczymy, ale ja już w hospicjum nie wchodzę. To jest jedno.
Teraz dlaczego mówimy o tych pieniądzach, o tym subkoncie i stowarzyszeniu? Moim celem, jak zawsze mówiłem i będę powtarzał i za grobu będę jeszcze mówił, jest pomaganie ludziom po stracie najbliższych. Ja widzę, jak ci ludzie właśnie nie mają tego wsparcia, kiedy ktoś odejdzie, zwłaszcza dzieci. Więc zamiast hospicjum, gdzie te dzieci mogłyby przechodzić w dobrych warunkach, to będziemy rodzicom dawali pomoc, kiedy już te dzieci przeszły, tak? A więc te pieniądze, które tutaj zgromadziliśmy, przechodzą na konto stowarzyszenia, bo teraz jestem w Gidlach, jest to moje już ostatnie miejsce pobytu na tej ziemi. Nie wiem ile, Pan Bóg tylko wie, ale cieszmy się każdą chwilą. I zamierzamy tutaj zrobić ośrodek pomocy dla ludzi po stracie najbliższych. Nie tylko dzieci oczywiście, ale głównie będziemy kładli nacisk na rodziców, którzy stracili dzieci. A więc psycholodzy, a więc miejsce, gdzie możesz przyjechać, odpocząć, pobyć chwilę w samotności, pomedytować, spotkać się ze mną. Będziemy robili różne konferencje, zjazdy i tak dalej, bo mamy w planie za moim domem wybudować halę taką na 60-70 osób z całym zapleczem, wyposażeniem. Więc nadal działamy i prosimy Was o wsparcie w tej oto idei. A ja dziękuję Wam z całego serca za angażowanie, za to, że byliśmy razem i nadal jesteśmy. I tak już na koniec może obronię trochę Państwa. Nie do końca myśmy zawinili, czy państwo. System nas rozłożył. Żyjemy w takim systemie, a nie innym. Możemy podziękować też naszym miłościwie panującym, różnym, nie będę wymieniał. I co tu dużo mówić. Życzę Wam wszystkiego dobrego i na pewno spotkamy się w naszym domu stowarzyszenia i będziemy pomagali innym. Wszystkiego dobrego i zapraszam na dalszą naszą podróż.